Siema, z tej strony Ariel, witam Was na swoim kanale. Dzisiaj próbowałem swoich sił na domowej wodzie. Zaliczyłem kilka brań, w tym jedną taką dość fajną niespodziankę, ale to zobaczycie na filmie. Łowiłem na swój nowy kijeczek od Dragona od 40 do 60 gram, to jest Dragon Concept. Do tego Fin‑Nor Lethal i oczywiście mój ulubiony jerk Kenart Deancer. Próbowałem na inne jerki, ten jest najtańszy w moim pudełku i najbardziej się sprawdza. Zanim przejdziemy do odcinka z tej wody, zapraszam Was do krótkiej relacji dwuminutowej z ostatnich dwóch wypadów. Troszeczkę szkoda było mi tego materiału, tych nagranych brań, dlatego stwierdziłem, że nie usunę tego, zmontuję taki króciutki filmik i dołożę to w następnym filmie. Dobra, moi drodzy, zaczynamy. Ustawiłem się tutaj, skąd wypływałem, bo masa wielorybu tutaj się spławia. Zaraz zobaczycie, cały czas są tutaj spławy. O, widziałem właśnie atak okonia przy powierzchni. O, jest! Zobaczcie, pierwszy rzut. Ale jazda z pierwszego rzutu. O, jest piękny. <laughs> Cały kanibal 7 cm zjedzony. Piękny garbus. Ajajaj. Walnął. Zęby zostawił. Jest. Jest coś. Uuu, to będzie duży okoń. A dupa, szczupaczek. Aj. <laughs> Wyczepił się. <laughs> Jest. O.
Zobaczcie, na kanibala 15 cm taki okoń. No jakby rety. Udało się wyjść wcześniej dzisiaj z pracy, jadę się przebrać, szybka kawka i za chwilę ruszam na swoją domową wodę za szczupaczkiem.
No, my master not get no color. Yeah, my master not get no color. Together we are go feel that soul. Run the dance floor, make the world go round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh, make the world go round, round, round again. Oh yeah, it's Friday, oh just a free day. Oh, make the world go round, round, round again.
Jest wiaterek taki, który nie będzie przeszkadzał w łowieniu, a na pewno się przyda. Oczywiście będę łowił na jerki. I byłem tutaj jeszcze kilka razy. Od ostatniego wypadu, gdzie złowiłem te szczupaki 3. No ale nic się nie działo. Takie to były wypady godzinne, żeby zobaczyć, czy coś się dzieje. Niestety bez kontaktu. No, pogoda też nie była zbyt dobra, no bo bardzo ciepło było. Teraz jest ochłodzenie i może coś się ruszyły. Sprawdzimy. Mam takie dobre 2 godziny łowienia. Także to w zupełności wystarczy, żeby te najlepsze miejscówki tutaj obrzucać. No pięknie chodzi ten jerk. Piękny rzut pod drugą stronę. Ale coś się poplątał. O, odplątał się. I być może ta temperatura, która dość fajnie spadła, pobudzi rybki do żerowania. Ogólnie wydaje mi się, że tych szczupaków tutaj zbytnio już dużo nie ma, że zostały mocno przetrzepane. O, zielsko. Chociaż nie łowiłem tutaj kupę lat, ale tak przychodzę tutaj, spaceruję i kompletnie nie widać ataków szczupaka. Taka martwa woda tutaj jest. Czasami jakiś białoryb się spławi, ale nie widać ataków czy szczupaka, czy okonia, to nic.
Jest! Uhuhuhu. Pięknie. Pistolecik, zobaczcie. Ale udało się w końcu złowić rybkę na nowy kijeczek. I już puszczamy maluszka, niech odpływa, rośnie. No, poszedł. Słuchajcie, no miałem drugiego przed chwilą. Blisko brzegu mi przywalił. Poszedł mi bardzo szybko do brzegu, a że mam zgniecione zadziory, no to się wyczepił. Bo w momencie, kiedy chciałem włączyć kamerę, to mi zluzował mocno. Jest. O, też maluszek. O, poszedł, dobra. Dobrze, wyczepił się. Jak ostatnio kompletnie nic się nie działo, to dzisiaj w pół godziny robię 3 brania. Jest. Aj, poszedł, poszedł. Nie, jest. Co tu się odwaliło? Słuchajcie, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Ja pierdzielę. Ja widziałem, że w te jerki potrafią walić duże okonie. Troszeczkę cofnąć. 34 cm.